Łatwo się mówi, jest trudniej zrobić. No, wydaje mi się, że gdybym miał konkurencję na poziomie 80 metrów, to rzucałbym jeszcze dalej, tak? Ciężko jest się mobilizować w sytuacji, kiedy 80 metrów nie dość, że wystarcza na złoty medal, jeszcze robi przepaść tam ponad 2 metry nad rywalami, więc ciężko tutaj jakoś się mobilizować dodatkowo. No, wykonałem plan minimum, przekroczyłem 80 metrów, tyle wystarczyło. No, w tym roku rzucałem o wiele dalej, ale no tak jak powiedziałem, przyjechaliśmy do Chin na kilka dni przed. Plan był taki, żeby zdobyć ten medal złoty, obronić tytuł i nic więcej. Jeszcze mam jeden bądź dwa starty, do końca nie wiem. Będę się nad tym zastanawiał, jak wrócimy do Polski. Na pewno memoriał Kamili będzie ostatnim startem w tym roku, bo będzie to już połowa września i trzeba odpocząć przed sezonem olimpijskim. No a czy coś się gdzieś tam po drodze trafi, to już będziemy wiedzieć, jak sobie wrócimy i na spokojnie usiądziemy z menadżerem. Generalnie nie ma co narzekać, aczkolwiek no, dzisiaj to jest mój najgorszy dzień, jeżeli chodzi o samopoczucie w tym roku. Wszystko mnie boli, co jest możliwe, więc <laughs> kwestia wysiłku, kwestia długiej nocy i małej ilości snu, no ale tak bywa. W tym roku od stycznia mam problemy z barkiem. Aktualnie powiedzmy, że na tyle sobie z nim poradziłem, że nie przeszkadza mi w tym, żeby rzucać poza granicę 80 metrów i w momencie, kiedy się lepiej czuję, to młot leci jeszcze troszeczkę dalej. No zobaczymy, po sezonie obejrzymy ten bark. Miejmy nadzieję, że nie ma tam nic poważnego, że są to jakieś drobne rzeczy. Żeby do sezonu olimpijskiego przystąpić w pełni zdrowym, bo tak jak powiedziałem, rok temu, 2 lata wcześniej, jeszcze dalej patrząc wstecz, to tych problemów było dużo więcej. No. W tym roku zdecydowanie postawiłem na zdrowie i opłaciło się to. Jednak rola faworyta ma to do siebie, że nie zawsze wytrzymuje się presję i ciężko jest sobie poradzić z tym wszystkim, ale mam nadzieję, że <laughs> dobrze to wyglądało w telewizji. Ja się skupiłem na sobie i oddałem się w 100% konkursowi do trzeciej, czwartej kolejki. Później już się rozluźniłem, później już wydaje mi się, że było widać, że tak powiem, uczestniczyłem czynnie w konkursie, spoglądałem na Wojtka, no bo już po prostu wiedziałem, że 80 metrów wystarczy na to, żeby obronić tytuł. Cały czas powtarzam, że ja jestem tym najmłodszym zawodnikiem z całej czołówki, tak?
Rywale nie mają lekko, rok po roku się starzeją i tak naprawdę najdrobniejsza kontuzja zajmuje jej leczenie coraz więcej czasu i tak jak kiedyś organizm regenerował się w tydzień, w dwa, maksymalnie 3 tygodnie po jakichś problemach, chociażby z naderwaniem mięśnia dwugłowego czy cokolwiek, to teraz zajmuje to niekiedy do 2 miesięcy i to jest zrozumiałe, także no mówię, ja postawiłem na zdrowie i dalej się będę tego trzymał, dalej będę realizował swoje plany treningowe na takim poziomie, żeby sobie nie zaszkodzić, bo wydaje mi się, że do igrzysk nie powinien się jakoś poziom strasznie zmienić. Jeżeli ja utrzymam się na tym swoim poziomie w granicach 82-3 metrów, to nie powinien być to problem. No, kwestia też trafienia w swój dzień i tak jak mówię, no wczoraj ewidentnie było widać, że czułem się troszeczkę gorzej, wyglądało to troszeczkę gorzej, no ale też pierwsza taka sytuacja, gdzie mamy zawody dzień po dniu. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie doświadczyłem. Bardzo ciekawe i bardzo, że tak powiem, dające doświadczenie starty. Bardzo, bardzo fajnie stadion zareagował, kiedy przed ostatnią kolejką poprosiłem o doping i dało się to odczuć. Bardzo fajny pogłos po stadionie się rozniósł. Ale tak naprawdę <laughs> w momencie, kiedy już opuszczałem stadion, było to po finale setki, tak się akurat złożyło, że wszyscy wychodzili i zostałem wręcz osaczony, bo dwóch, trzech Chińczyków złapało mnie za ręce, jeden za nogę. <laughs> Nie ma się co śmiać, ja byłem w szoku. <laughs> No i powiedzieli, że jak sobie nie zrobię z nimi zdjęcia, to mnie nie puszczą, tak? To tam krzyczeli coś do mnie po chińsku, machali telefonami. To było straszne, bo tak naprawdę nie było <laughs> wiadomo czego się spodziewać i akurat jeden chłopaczek, który trzymał mnie za bark i za rękę, no ważył tak około 160 kilo, więc to nie są przelewki, także... <laughs> Tak, nie, naprawdę, żeby to jeszcze było takie przytrzymanie delikatne, ale powiesili się na mnie, powiedzieli, że muszę sobie zrobić z nimi zdjęcie i na szczęście, że był menażer, to mnie trochę tam wyciągnął z tego wszystkiego, bo inaczej to nie wiem, ile tam spędził czasu. Ja odkąd pamiętam, to zostaliśmy nauczeni tego, że najważniejsza jest reprezentacja i czy było to na poziomie wojewódzkim, szkolnym, nieważne na jakim, zawsze trzeba trzymać się razem, zawsze trzeba się wspierać. Jeżeli ktoś jest po starcie, zwłaszcza z takimi sukcesami, to no musi dopingować innych, żeby wiedzieli, że są to rzeczy realne. Nie każdy przyjeżdża tutaj w roli faworyta, tak jak miało to miejsce u mnie, ale stać tych ludzi na naprawdę wspaniałe wyniki. Wydaje mi się, że nie tyle ja, co Wojtek pokazał, że naprawdę warto walczyć o te swoje marzenia, warto startować na swoim poziomie, kiedy inni na przykład się spalają, tak? Wydaje mi się, że wczorajsze zawody pokazały, że nieważne z którym miejscem na listach jesteś, finał to jest finał i to zupełnie inna historia się wtedy dzieje i kwestia motywacji, kwestia właśnie takiej pomocy, wsparcia od innych ludzi tutaj jest bardzo ważna.